Czytanie z Księgi Wyjścia. Amalekici przybyli, aby walczyć z Izraelitami w Refidim. Mojżesz powiedział wtedy do Jozuego: wybierz sobie mężów i wyrusz z nimi do walki z Amalekitami. Ja jutro stanę na szczycie góry z laską Bożą w ręku. Jozue spełnił polecenie Mojżesza i wyruszył do walki z Amalekitami. Mojżesz, Aaron i Hur wyszli na szczyt góry. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś ręce opuszczał, miał przewagę Amalekita. Gdy zdrętwiały Mojżeszowi ręce, wzięli kamień i położyli pod niego i usiadł na nim. Aaron zaś i Hur podparli jego ręce, jeden z tej, a drugi z tamtej strony. W ten sposób aż do zachodu słońca były ręce jego stale wzniesione wysoko. I tak pokonał Jozue Amaleki i jego lud ostrzem miecza. Oto słowo Boże.
W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia mamy dzisiaj, kochani, opis walki Izraelitów z Amalekitami. I rzeczywiście te wydarzenia miały miejsce tysiące lat temu, ale nie będziemy o nich mówić, będziemy mówić, co to słowo dla nas znaczy, ponieważ w Jezusie Chrystusie, kiedy już przyszedł Chrystus do nas, Pismo Święte rozumiemy na sposób duchowy i ono ma bardzo ważne dla nas znaczenie. Możemy w pewnym sensie powiedzieć, że to jest dla nas przypowieść, którą powinniśmy odpowiednio rozumieć, a to rozumienie daje nam Jezus Chrystus. Jak należy rozumieć to słowo dla nas dzisiaj? Ono jest żywe, skuteczne, pomocne dla naszego zbawienia. A zatem w Chrystusie, kochani, powinniśmy odczytać to słowo, które słyszeliśmy. Otóż Izrael wychodzi z Egiptu do ziemi obiecanej. I to jest nasza droga, moi drodzy, z niewoli grzechu, z niewoli zmysłowości do Królestwa Bożego, do relacji z Ojcem Niebieskim.
My jesteśmy tym nowym Izraelem. Jeżeli wierzymy w Chrystusa, to my jesteśmy tym Izraelem, o którym mówi Słowo Boże. I Amalekici przyszli, aby walczyć z Izraelitami. To jest, kochani, o nas, to jest nasze życie. Co to znaczy? Amalekici, te ludy pogańskie, są symbolem dla nas rzeczywistości duchowych, których nie widzimy, o których nam mówi Jezus. Czyli są to duchy, których nie widzimy, które sprzeciwiły się Bogu, duchy złe, które nieustannie walczą z nami, sprzeciwiają się naszemu zbawieniu, sprzeciwiają się Kościołowi. To są konkretne osoby, konkretne byty, duchy złe, duchy nieczyste, które walczą przeciwko nam. Oczywiście duchy sobie czynią z pewnych ludzi też swoje narzędzia, działają też przez ludzi, przez wydarzenia, ale i wprost, bezpośrednio w nas samych, przez nasze myśli, przez pokusy, przez pewien nieporządek, chaos, który jest w nas samych. Złe duchy działają również przeciwko nam. I kochani, co to słowo nam mówi? Otóż Izraelici wyszli walczyć z Amalekitami. I Mojżesz wyszedł na górę, a z nim Jozue, Aaron, Hur. A Jozue walczył, a Aaron i Hur stali przy Mojżeszu. I kiedy Mojżesz trzymał ręce wzniesione do góry, Izraelici zwyciężali. Kiedy te ręce opuszczał, zwyciężali Amalekici. Kochani, co to dla nas znaczy? Czyli te ręce wzniesione do góry to jest wołanie do Boga, prośba o pomoc Boga, wzywanie Bożego imienia. Dopóki, kochani, mamy tą świadomość Boga, Jego miłości, dopóki trwamy w modlitwie, zwyciężamy, pokonujemy złego ducha, trwamy w miłości, wierze do Boga. Ale może kiedy nas życie przytłoczy, może praca, może zakupy, może różne sprawy w naszym życiu i już my wtedy nasz umysł i serce nie wznosimy do Boga, bo obciążają nas sprawy doczesne. Wtedy mogą się dziać pewne rzeczy, których nie rozumiemy. Może jakieś nerwy, jakaś złość, jakaś kłótnia w rodzinie. No to wtedy zwycięża Amalek, Amalekita, czyli zwycięża zły duch, jakieś agresywne zachowanie. Zapominamy o Bogu, zapominamy o zbawieniu i wtedy często przychodzi jakaś ciemność, a przychodzi pokusa, przychodzi grzech, słabość. Ale trzeba powstawać, bo razem z Jezusem powstajemy, żeby na nowo wołać do Boga, przypomnieć sobie Boga, Jego miłość. I wtedy tą mocą wiary, miłości do Boga możemy zwyciężać złego ducha. I o tym, kochani, nam mówi też drugie czytanie.
Z listu do Tymoteusza. Tutaj święty Paweł pisze, że wszelkie pismo przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauczania, przekonywania, poprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Czyli tutaj święty Paweł nam mówi, że w tej walce bardzo, bardzo ważną rolę ma Pismo Święte, dane nam od Boga. Ono jest natchnione od Boga. Kochani, Pismo Święte, ono nie jest tylko literą taką martwą, ono niesie życie, ono niesie ducha. W słowach Pisma Świętego jest Duch Święty. Kiedy czytasz Pismo Święte i rozumiesz, Duch Święty przychodzi do twojego serca. I to już jest twoje zwycięstwo, to jest twoje umocnienie. Ale jakże często nam jest trudno sięgnąć po Pismo Święte, ponieważ my dzisiaj jesteśmy osaczeni przez tą cywilizację mediów. My dzisiaj jesteśmy zniewoleni przez telewizję, przez internet, przez komórki, które mamy nieustannie. To bardzo łatwo to włączyć, bardzo łatwo kliknąć i to już wciąga jedno za drugim. Biegną godziny, a Pismo Święte leży obok. Jakże bardzo mało jest ludzi, którzy po nie sięgają. To wymaga rzeczywiście tej walki duchowej z Amalekitami, którzy walczą przeciwko nam. To wymaga tej walki, tej takiego sprzeciwiania się. Kochani, jakże dzisiaj ważne, jakże szczęśliwi są ci ludzie, którzy potrafią w te szare dni, ciemne dni usiąść przy lampie gdzieś w spokoju, w ciszy, w pokoju, otworzyć Pismo Święte i po prostu nad nim się zatrzymać i to słowo pozwolić, żeby ono oświecało nasze serce, nasz umysł, karmić się tym słowem. Ale to trzeba tej miłości, tego spokoju. Trzeba chyba prosić Boga, abyśmy mogli to robić, zaglądać do Pisma Świętego i żyć tym słowem. Żyć tym słowem w czasach, kiedy wielu ludzi wybiera rozrywkę, przyjemniejsze życie, patrzenie właśnie to, co mówi często nieprzyjaciel Jezusa przez media. Często mówi nieprzyjaciel przez media i uwodzi tak wielu. To się działo w czasach, kiedy w Rosji rządził car i w wojsku cara był pewien oficer, który bardzo był pełen energii, siły i taki był bardzo rzutki, ale miał pewien problem. Otóż miał problem z alkoholem, był alkoholikiem i trwało już latami. I żona już pewnie mu powiedziała, że już ma dosyć i w tym wojsku też mu zaczęli dawać do zrozumienia, że już nie może dalej tak robić, po prostu się upijał.
I pewnego razu, szukając już ratunku, pomocy, udał się do pewnego człowieka, który był oddany Bogu i modlitwie. Wtedy w Rosji byli tak zwani starcy, żyjący gdzieś w pustelniach, trwający na modlitwie, czytający Słowo Boże. I on właśnie do niego się wybrał, szukając pomocy i ratunku. Wchodzi do tej celi, do tej pustelni tego starca. Ten człowiek starszy już, doświadczony w modlitwie, mówi, z czym przychodzisz? Mówi, ojcze, mam problem. Ciągle mam przy sobie tutaj na piersi taką butelkę, piersiówkę, no i popijam, cały czas popijam, piję alkohol i mam już problemy. A ten starzec popatrzył na niego, uważnie popatrzył na niego, mówi, daj mi tą butelkę. On wyjął tą butelkę spod munduru, z piersiówki, tutaj spod właśnie munduru i dał starcowi. A starzec wziął od niego tą butelkę, dał mu takie małe Pismo Święte podobnego wymiaru. Mówi, masz, włóż tam Pismo Święte. Kiedy będzie ci się chciało pić, to sięgnij po Pismo Święte, otwórz, przeczytaj chociaż kilka wersetów. Dobrze. Wziął to Pismo Święte, włożył do swojego munduru, rzeczywiście dalej służył i często miał problemy, bardzo mu się chciało pić, ale sięgał odruchowo, ale sięgał po Pismo Święte, otwierał, chociaż kilka zdań czytał, chociaż walka była trudna, ale po pewnym czasie to Pismo Święte uciszyło, uspokoiło go, minęły te problemy z alkoholem, stał się człowiekiem wolnym. Czytał Pismo Święte, po prostu czytał Słowo Boże i to mu pomogło. Wszelkie Pismo jest pomocne do nauczania, do mocy, do siły, do wyzwalania z wszelkich trudności, z wszelkich nałogów i zła. O tej wytrwałej modlitwie mówi Jezus w wielu miejscach. Zresztą On sam swoim przykładem pokazał nam, jak ważna jest modlitwa. Kochani, często kiedy apostołowie jeszcze spali, było bardzo wcześnie, Jezus już był na modlitwie, już był na pustyni. Kiedy miał chwilę czasu wolnego, szedł na pustynię i tam się modlił. Kochani, modlił się za nas, prosił o miłosierdzie dla nas, prosił o te łaski, o tą moc ducha dla nas samych, abyśmy my wytrwali przy Bogu.
Modlił się za nas. Jezus dużo się modlił, czyli swoim przykładem nam pokazał. Mówił, módlcie się i czuwajcie, abyście nie ulegli pokusie. Módlcie się. Jezus powiedział swoim uczniom, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Bo nie wiesz, kiedy przyjdzie zły duch, kiedy przyjdzie pokusa, zła myśl. Zawsze te myśli trzeba odrzucać, odstawiać od siebie. Zawsze trzeba się modlić, nie ustawiać. I mówił o tej wdowie, która była natrętna, prosiła sędziego o pomoc. Sędzia mówi, Boga się nie boję, z ludźmi się nie liczę, ale ona jest tak natrętna, że ja wezmę ją w obronę. Jezus mówi, a Bóg Ojciec tym bardziej weźmie w obronę tych, którzy dniem i nocą wołają do Niego. To jest ciekawe, dniem i nocą wołają do Niego, mają serce nastawione na Boga. Powiadam wam, prędko weźmie ją w obronę, przyjdzie z pomocą, okaże potrzebne łaski. Bóg weźmie w obronę tych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, którzy trwają w modlitwie, nie żałują czasu. Tu chodzi o serce bardziej, chodzi o otworzenie serca, otwarcie naszego serca, ofiarowanie całego serca dla Bogu, dla modlitwy. I wtedy Bóg przychodzi z pomocą, okazuje miłosierdzie, okazuje łaskę i wtedy przychodzi pokój serca, który dzisiaj tak bardzo potrzebujemy. Maryjo, pomóż nam, chroń nas i naucz nas kochać Jezusa, naucz nas kochać modlitwę, kochać Pismo Święte, tak jak Ty kochałaś Jezusa.